W jednym z wywiadów córka Zbigniewa Wodeckiego szczerze odpowiedziała na pytanie, jak tata radził sobie z naprawami w domu. Otóż fatalnie. Remonty, elektryka, kable to nie jego świat i nie jego dziedzina. Uruchomienie maszyny lub przebrnięcie przez instrukcję obsługi absolutnie nie wchodziło w grę. Absolutnie nie było takiej możliwości. Dla nas to może i dobrze, ponieważ skupił się i zajmował się tym, co potrafił najlepiej robić: muzyką. Serdecznie zapraszam do wysłuchania kolejnej piosenki, w której pojawia się motyw domu, w jego najpiękniejszej wersji, relacjach międzyludzkich. Twe sny to w kuchni biały stół, apteczka pełna ziół, papieros pół na pół. Zapraszam do wysłuchania piosenki Dobranoc, dobranoc.
Twe sny to w kuchni biały stół, apteczka pełna ziół, papieros pół na pół i my. Twe sny to zima i wełniany szal, to sylwestrowy bal, sierpniowych nocy skwar i wiosny, których żal. Więc gdy nadfruną wreszcie sny, to dzień, co był tak zły, w zawirce zmieni łzy. Więc gdy ostatni już herbaty łyk, a zegar klik, bo dzień w nim wreszcie znikł i już nie przyjdzie nikt. Już nikt.
Więc policzkiem swym ogrzej je. Dobranoc, dobranoc, ledwie się już żar w piecu tli. Dzień podreptał do przeszłych dni, więc śpij. W twych snach odwiedza nas Queen. Z Ministrem jest twój syn. Do policzków swych tulą się, więc policzkiem swym ogrzej je. Dobranoc, dobranoc, ledwie się już żar w piecu tli. Dzień podreptał do przeszłych dni, więc śpij. Więc śpij.